Historia Pałacu Ciechanowice jest dość ciekawa, bo sam pałac, bryłę, którą obecnie w tej chwili, bryłę budynku, którą widać, to jest, bryła budynku pochodzi z okresu renesansu i baroku. Natomiast pierwotnie na fundamentach dworu obronnego, bo takie miał przeznaczenie, to był wtedy zamek, dwór obronny. Dwór obronny był w ogóle postawiony, wybudowany w okresie średniowiecza. I postawili ten dwór obronny książęta świdnicko-jaworscy, z tym, że dwór obronny uległ w tym okresie podczas walk, najprawdopodobniej podczas walk uległ zniszczeniu i spaleniu, co, co widać doskonale w pomieszczeniach piwniczych pałacu na, na średniowiecznych, na średniowiecznych
Cegłach.
cegłach, gdzie cegły była tak, musiała być tak potwornie wysoka temperatura, że cegły uleg, ulegały topieniu już.
Mhm.
I właśnie w okresie renesansu wybudowano na fundament, na średniowiecznych fundamentach dworu obronnego, wybudowano, posadowiono ten pałac, który w tej chwili tutaj widzimy. Sam, sama, sama bryła została jeszcze wzbogacona przez pana Andrzeja Mellera, czyli właściciela obiektu. Został dach wzbogacony o oryginalne elementy, które znajdowały się kiedyś na pałacu, a mianowicie została odtworzona z rycin wieża i odtworzone zostały mansardy po, od, od czoła i od drugiej strony budynku oraz został odtworzony balkon po, po przeciwnej stronie budynku od strony, od strony stawu, ponieważ tych elementów nie było. One zostały, najprawdopodobniej zostały zniszczone. Najważniejszą rzeczą, która znajduje się w środku pałacu, to są nawarstwienia malarskie pochodzące z okresu renesansu i baroku.
Freski.
Freski. Praktycznie całe pierwsze piętro pokryte jest freskami baroko, renesansowo-barokowymi. Mamy na nich daty, więc pierwsze freski są datowane na rok tysiąc pięćset pięćdziesiąty szósty, bo to widzimy w sali papieskiej. I drugie freski związane z poczetem książąt rzymskich, widać na nich datę tysiąc pięćset osiemdziesiąty ósmy rok. I tam te, ta sztuka malarska właśnie jest mieszana, czyli w glifach okiennych mamy typowy barok, natomiast na ścianach mamy, mamy renesans.
Przypomnijmy, że tako, takie samo datowanie mają freski w, na Wawelu.
Tak, i przez historyków sztuki tutaj te freski w Pałacu Ciechanowice oceniane są jako jedne z najbardziej wartościowych w kraju, w Polsce. Chociażby nawet z tego względu, że bardzo mało jest fresków pochodzących z okresu renesansu. Głównie mamy właśnie freski barokowe, barokowe, tego renesansu jest bardzo mało. A u nas ten renesans tutaj w Pałacu w Ciechanowicach dominuje. Sama sala rycerska przecież, te sklepienia łukowe, które, które mogliście Państwo obserwować, one są przecież w całości pokryte nawarstwieniami malarskimi pochodzącymi z okresu renesansu.
Powstał też przepiękny ogród.
Tak, ogród, ogród, więc budowa ogrodu to jest okres już baroku. I ogród ma powierzchnię siedmiu hektarów i został podzielony na, na, na park został podzielony na trzy ogrody. To jest ogród włoski, francuski i angielski.
Mhm. I teraz to, co najważniejsze, kiedy y, turysta, grupa turystyczna będzie mogła wejść do obiektu?
Właśnie tutaj chcielibyśmy jak najszybciej ten obiekt udostępnić dla Państwa, żeby turyści swobodnie mogli oglądać i, i podziwiać sam park i podziwiać nawarstwienia malarskie w, w, w pałacu. Myślę, że, że góra to jest dwa lata, to jest powiedzmy ten okres taki maksymalnie, maksymalnie górny, powiedzmy, tak, że za dwa lata obiekt będzie w całości udostępniony turystom.
Mhm.
Jeśli udałoby nam się w tym roku, to też mamy taki zamiar i chęci takie, żeby jeszcze w okresie tych wakacji mógł być udostępniony dla zwiedzających, dla zwiedzających park, ponieważ w okresie baroku ten, wiemy, że ten park tutaj w, w, na terenie Dolnego Śląska był jednym z najpiękniejszych parków właśnie tego naszego regionu.
Sezonowo. Mhm.
I chcielibyśmy bardzo, żeby już turyści, którzy tutaj przyjeżdżają, mogli ten park podziwiać i, i chodzić sobie po tym parku, podziwiać piękno jego.
Przypomnijmy, od ilu lat trwa remont?
Remont, remont Pałacu Ciechanowice trwa od dwa tysiące dziesiątego roku, czyli to jest dziewięć, raptem tylko dziewięć lat.
Mhm. I cały czas trwa.
I cały czas trwa.
Co obecnie jest tam wykonywane?
W tej chwili pracujemy przy ostatnich dwóch salach, to jest tak zwana sala numer pięć i sala numer cztery. I, i to są dwie sale, w, w których mamy te nawarstwienia malarskie z okresu renesansu i one muszą zostać odrestaurowane. I w momencie, w, w, w tym momencie, kiedy uporamy się z tymi dwiema salami, kiedy one już będą gotowe dla, dla turystów, dla zwiedzających, wówczas obiekt zostanie uruchomiony i otwarty dla turystów.
Mhm. Czy właściciel aspiruje o jakieś środki europejskie albo do, do władz województwa o dofinansowanie tych prac, których jest jeszcze dużo?
Jest jeszcze dużo, oczywiście, wpra-, znaczy wprawdzie do tego, do tego ogromu prac, które już wykonaliśmy, powiedzmy jesteśmy na finiszu w tej chwili tego, tych, tych, tych prac.
Mhm.
Natomiast jak najbardziej Ministerstwo, Ministerstwo Kultury dwa razy nam udzieliło dofinansowania na, na odrestaurowanie obiektu, czyli chodzi tutaj głównie o, o nawarstwienia malarskie, <clears throat> jak również Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego od kilku lat cały czas nas wspiera w tym, że, że, że wspomaga nas w tym, że możemy odrestaurowywać te nawarstwienia malarskie w środku. Po prostu styl został zachowany i to wszystko nikt nie, już nie wyprowadza z błędu, że wieża jest postawiona współcześnie pod fundamentem.
Bardzo dziękuję.